I co? No i gówno, będziemy grali w gierki bez k***a z tą gierką. W końcu udało mi się ogarnąć dom. Dziwne, że nikt go jeszcze nie kupił, bo jest bardzo tani. Podejrzane, podejrzane. Ma wyjebane przesądy. Zobaczmy, o co tu chodzi. To jest czas, żeby ogarnąć się na jakieś oglądanie filmów, jakieś cukierki dla dzieci. Zostawiłem dwie michy na stole kuchennym. Trzeba je napełnić, okej? Ale zapierdala. Mikrofala. Potrzebuję czegoś do mikrofali, tak? Co tu jest? Mam jakieś rzeczy, drzwi. O! O, żeż k***wa. Tam jeszcze nie wchodzę, ale na pewno będę musiał tam wejść. Strasznie mało rzeczy mogę otworzyć. Zejdźmy do piwnicy, albo nie, bo potrzebujemy na początek cukierki. Okej, trochę cukierków. O, sneakers, nie wiem, czy się tak pisze. Co to jeszcze jest? Co to? A, do mikrofali, okej. O, zrobiło się. Dobra, wyjąłem. Co to? Jakaś lasagna pierdolona. Czas położyć to na stole. Chyba nie na tym, tak? Rozumiem, że tutaj. Jo, jak ciemno. Gdzie to położyć? Halo, gdzie to położyć, ty? Gdzie mam to gówno położyć, pierdolone? Zaraz wpierdolę tę michę całą. Naczyniem. A, dobra, bo ja myślałem, że to dla dzieciaków jest, k***wa. Okej, na początek micha z tymi. Oj, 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 skąd to? Strychu? Muszę sprawdzić, co tam się odpierdala. Mogę wziąć? Nie, muszę iść na górę. Oj, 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 co tam będzie? Ciekawe. Oj, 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 oj. Latarka, błagam. Ja pierdolę, nie lubię, nie lubię. Halo, halo! Halo, halo. Czy to zawsze tu było? Pewnie nie zwracam uwagi, ale co? Sprawdzę to rano. Ale co? Coś dziwnego tu jest? Bo nawet nie wiem, nie wiem. Co to jest? Jakaś paczuszka pierdolona, to może o tym pierdolił ziomek. Złazimy chyba, tak? Złazimy oglądać filmy. Czas wrócić do ważniejszych rzeczy, tak. Idę pewnie wystawić tego bowla. Tak, na dwór, dobra. Nie wiem, coś tu będzie nie tak na pewno. Na krześle. To wystarczy dla tych śmieci małych. Czas oglądać film. Ja się zgadzam z nim. Ej, dobra, wchodzimy tam? Dobra. Ważę, halo. Śmiecie. Zablokowane przejście. Korki, korki na pewno. Dobra, idę na górę. Czas się przygotować na nocny maraton. Okej, wyłączę wszystkie światła. Coś jest za drzwiami. Co jest za drzwiami? Halo? Nikogo nie ma. Jebane dzieciaki, k***a, dzwonią mi do domu. Cyk. Okej, ostatnie światło. Uuu, jest trochę więcej niż chciałem wyłączyć. Jak to k***a prąd, ale to co, wyłączył się? O ja ale jak tu jest ciemno. K***a, nie, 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 nie. Dobra, chyba złażę, chyba złażę. Halo, halo, halo. Potwory dziki. Potwory i spółka, halo. Nie boję się nikogo i niczego. Idę oglądać te filmy, tak? Ja pierdolę, coś tu się stanie. O ja pierdolę, o ja pierdolę, oj. Oj, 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 co to było? O, tam się odblokowało. Zablokowano mi przejście. O, zwykłe. Co tu się odjebało? Co to leży na ziemi? Muszę stąd spierdalać i zadzwonić na psy. Jakieś flaki pierdolone, kościotrup, emotka snyk. Oj, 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 coś się stanie. Ty, co ja mam zrobić? Oj, ktoś tu jest? Halo, śmieciu, tu jestem w piwnicy, pomóż mi. Halo, tu jestem, pomóż mi. Zapomniałem, że mogę się... Ja pierdolę. Oż ty... Widzę.
Ja mnie chyba. Zamknięte drzwi. Czekaj, słyszę śmiecia. I jest... No ja wiem, gdzie jest, ja wiem, gdzie jest. Dobra, biegam. Oż ty śmieciu! Yo, yo! Oj ty k***o! Ojej, jej, jej, nie fajnie. Dobra, jesteśmy chyba od prądu, tak? Dobra, dobra, dobra. Mięsny jeż, k***a. To był mięsny jeż. Oj ty k***o! Ej, nie wiem, czemu jestem taki obsrany. P***ka, p***ka ze mnie mięsny jeż. Oj ty śmieciu, nie widzisz mnie. Oj ty śmieciu! No nie wiem, k***a. Dobra, mam nadzieję, że zniknie. Gdzie on jest? W piwnicy poszedł? No tak, w piwnicy. Gdzie on jest? Gdzie jest klucz? No k***a, widziałeś to już, śmieciu. Gdzie jest ten klucz? Mam! Gdzie on jest? Oj, oj, tam zablokował. Jest tu mięsny jeż. Cii. Biegnę, biegnę! Biegnę, biegnę, biegnę! K***a. Oj ty, dogonił mnie! Uuu, czy to jest koniec? Tak, dobra, teraz gramy w japoński horror. Yo, czemu 100% karty graficznej bierze ta gierka? Let's go. Grałem w to gówno. Chyba programuję. Tak, to jest k***a, jak to się nazywa? Visual Studio Code? Sprawdźmy, co to za powiadomienie. O k***a, ale ściana tekstu. Ziomek został przepołowiony bez żadnych k***a dowodów. Ciało tego mężczyzny zostało znalezione niedaleko jakiejś stacji w tym mieście Asahikawa. Przechodzień usłyszał jakieś dziwne dźwięki. Tak odkryto właśnie tę scenę. Było w k***a krwi. Policja zabezpieczyła to miejsce, ale nic nie znaleziono. Cokolwiek to mogło naprowadzić na mordercę. To zabójstwo może być powiązane z miejską legendą o Teke Teke. Jakimś duchu kobiety, który w ogóle w menu był chyba ziomek przecięty w pół, tak mi się wydaje. Ten duch był przecięty w pół przez pociąg. She moves by dragging her upper body with her hands, making a teke teke sound. Ej, słyszałem kiedyś o tym chyba. Ta baba łazi k***a górną częścią ciała za pomocą swoich dłoni, rąk. Każdy, kto ją zauważy, zostaje przepołowiony za pomocą sierpa. Policjanci tam mówią, że to k***a p***lenie. To jest niewiarygodne. Jak mogło do tego dojść? A, to już czytaliśmy. Okej, jakieś powiadomienie. Get groceries? Prawie zapomniałem wziąć te zakupy. Fajny pokój. O! Mogę otwierać! Notatka, lista k***a, grocerowa, no, shopping list. Jak ją schować teraz? Mogę ją schować? Halo? Dobra, no wychodzę, ale k***a, czemu nie mogę schować? O, tabem! Co to za muzyka? Pociąg jebany. Pewnie baba tam zdechła. Okej, jest ta stacja. Z tego co rozumiem, to tu było to zabójstwo ostatnio, tak? Oj. Psy. Psy jechały. O to dziczki jebane. Wozimy je do sklepu.
いらっしゃいませ。
Czego coś p***? A, bo muszę teraz ten, dobra. Dwa mleka.
いらっしゃいませ。
Zamknij p***. Ej, w ogóle mam wrażenie, że ten model sklepu jest kopiowany przez k***a wszystkich, nie? Tu jest kibel. W Robloxie jak grałem, to były takie japońskie znaczki. No dosłownie to jest ten sam model. Tu była zamrażarka. Siema, babo. Czego się lampisz, tak?
Czego się k***a pisz? Ej, no łazi za mną, czego chcesz? Czemu mnie śledzisz? W nocy to, co mówi stara baba, się dzieje.
逃げなさい、若者。
Uciekaj, młody mężczyzno. Jakaś stara dzika pojebane. Nie mam pieniędzy, stara babo, odczep się ode mnie. O, biorę mleko, o, dwa mleka. O, jest skreślone. Ogólnie to mogę łazić i po prostu celować tak losowo, bo w końcu trafię. O, oliwa, tu coś jest, cereal, teke teke.
事件。
Podsłucham.
いい都市伝説の話ですよ。
そうそう。あなたは貝から話が現実にな恐ろしい ことよ。
Niedawno ta legenda się sprawdziła, a to ona nie wie.
今夜 の街で、彼女。
Bo ja to już wiem, to nie będę ich słuchał, Podsłuchałem cię, sprzedawczynio, a będę cię śledził teraz do domu, stąd wyjdziesz, zobaczysz. Gdzie idziesz? Oj, dobra, wchodzę za tobą, nie mogę. Niestety sklep ma zabezpieczenia przeciwko takim ludziom jak ja. Instant ramen, snacksy. Ej, może mydło mogę z kibla? A, chyba nie mogę. White rice, okej, i tylko mydło zostało. To ślepy jestem, było gdzieś? Są takie rzeczy czyszczeniowe chyba. O, jest! Dish soap. Mam, k***a, pokonałem ten sklep. Halo? Gdzie jest sprzedawczynia? Dobra, biorę k***a firmę. Was, okradłem was, wy k***. Muszę znaleźć kasjera? Nie. Może ją już tekę tekę p***one. Babo. Wchodzę na tyły. Dosłownie ten sam model, dosłownie ten sam model. O, siema, babo. Montuję tu kamerę tajną i będę cię podglądał.
こ こ で何をしてす
Co ty tu robisz? No k***a, spiłaś, to przyszedłem. Sorry, ale chcę zapłacić za moje rzeczy.
ぐに 戻りますから。
Poczekaj chwileczkę, zaraz przyjdę. Wracam. Co ty, wariacie jebany? Rozjebał się, frajer. Potrącił kogoś, halo? Halo? Para leci, k***a. To wracamy, normalny dzień k***a, w Polsce. Domek się rozjebał, S. O, jest baba. Babo, zadzwoń na psy. Ej, czemu nie mówię jej o tym?
こん ばんは。
Ile?
50円 に な ります。
A, bo to na jeny, dobra, ja widzę 2000 i mówię, o co chodzi. Okej, idę do ziomka, co się Zamknięte, no otwórz mi, babo. O, ty k***o. Zamknęła mnie, jestem strapowany w tym sklepie. Halo? Ej, no nie wiem, co mam zrobić. Ja p***ole, dobra, wybijam to okno zaraz głową, czaszką idę do kibla. Co to było? Notatka jakaś? Snusik, bilet na pociąg. O nie, teke teke. Nigdy nie mów k***a. Teke teke 3 razy o 3:00 w nocy do lustra. Ja p***ole, nie zrobię tego. Co mam zrobić? Oj, słyszałem coś. Coś puka! Oj, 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 oj. Oj, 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 halo, halo, teke, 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 teke. O, zostaw mnie, proszę cię. Dobra, powiem teke, teke 3 razy, ale zostaw mnie, proszę cię. Oj, słyszę, coś łazi. Teke, teke, ku... Teke, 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 teke. Zostaw mnie, ku... Oj, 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 oj. Biegnę! Oje, baba! Baba, łabia, ja rozje... na pół. Dobra, nie mogę, nie mam staminy. Baba na samochód rozjebany, ku... Oj, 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 nie fajnie. Oj. Słyszałem robala jakiegoś. Tam mam iść, dobra. Biegnę, jak najszybciej jak mogę. Teke, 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 srekę. Widziałem coś, coś biegło, szybko bardzo biegło. Oj, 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 dobra, dobiegnę do czerwonego punkciku.
Ja pierdolę, ale wytarłem O kurwa, rozjebał mnie, nie gram w to, nie gram w to, obejrzę ending. O ja pierdolę, nie, ej, nie pamiętam, kiedy się tak obsrałem ostatnio. To jest, że mnie dogoniła, a jego nie.
Dodging at the last minute if I have.
Ja pierdolę, ej, no znowu się wystraszyłem, kurwa. To jest to drugie zakończenie.
Actually, no, I might be able to do that.
Co? Gdzie on poszedł? Na tyły. Oj, biegała baba.
I think it's scary.
O kurwa, karki, trzeba było jechać.
I think but that surprisingly worked.
Nie pomyślałem o tym w ogóle. Oj, nie odpowiada gierecka. O, działa. Missing Hiker. Let's go. 11 grudnia 1994 roku mój brat Ifan zaginął już przez 24 godziny, jest zaginięty. Poszedł na jakąś wycieczkę, poszedł na spacerek niedaleko Czerwonych Gór. Powinien już wczoraj wrócić, więc poszedł do lokalnej policji. Powiedzieli, żebym spierdalał po prostu. P***y. Ej, nie widziałem, czyli postanowiłem po prostu sam, tak? Jadę, o kurwa, to się źle skończy. Ale muza. Mogę podgłosić? Ło, światła mogę gasić i palić. Nawet działają te. Ja pierdolę, ale rozwinięta gierecka. Ciekawe co jak się Dobra, jadę w drzewo. Boom! I nic się nie stało, okej. Może spotkamy rozwiniętego brata na podłodze, ale by była beka. O, coś się świeci. Rozpam się o... O. I co? Zdechłem w wypadku. <laughs> O kurwa. Czyli jednak. Let's go. Od nowa, tak, od nowa. Tym razem się nie walił długimi, śmieć tego Powinienem zaparkować, żeby spytać, czy widzieli mojego brata. Parkuję, ale ładnie zaparkowałem. Stop. No, ręczny został zaciągnięty. Ej, to przypomina First to Fathom. Ale mam BMeczkę. Pewnie nie włączam kierunkowskazu. Dobra, co to jest za fura? Fajny. 2, 3B, A3, F, D, W. Nic mi to nie mówi. Ale klimacik. Ej, dobra, się podoba ta gierka. Drzęk jebany. Co tu mają na tyłach? Może ciało jebane, w śmietniku, to by było niezłe. Idę do stacji, spytam ich, czy widzieli brata. Siema, customerze. Czego chcesz? Szukam mojego brata. Zaginął w tym terenie. Sorry, ziomek, ale to nie jest mój problem. Ale ci wypierdolę zara, Harry Potterze. O, ty zara, nie, normalnie wyjmuję bloka. Ale czemu w tej okolicy? O co ci chodzi? Słuchaj, stary, dzisiaj do późna pracowałem i po prostu chcę łapać jakieś p***ne przekąski i s***ać na chatę, tak? Nie mam ochoty gadać z jakimiś ludźmi, których nie znam. Rozumiem, sorry, że ci przeszkadzam, ale jestem p***ą. Dobra, ze sprzedawcą wygląda jak ziomek, nie? Idę gadam z brodatym śmieciem. Czy mogę ci pomóc? Szukam mojego brata, bo właśnie tutaj niedaleko hajkował i się zgubił. Powinien wrócić do domu już wczoraj. Widziałeś go? Jak wygląda twój bracho? Ma brązowe włosy i jest całkiem wysoki. Miał też zielony backpack. Tak, widziałem, o widział brata. Był tu i kupował jakieś rzeczy. Próbujesz go znaleźć? Mówiłeś już psom? Tak. Pytałem i powiedzieli, że mają wyjebane. Na co idą moje podatki, nie? Powiedzieli, że jeżeli 2 dni osoba jest zaginięta, to dopiero szukają. To nie jest pierwszy raz, kiedy ktoś znika w tej okolicy. Całkiem sporo ludzi tu w tej dekadzie zniknęło. Ludzie dużo p***dolą. Słyszałem jakieś plotki, że jakieś dziwne odgłosy z lasu dochodzą. Powinieneś być ostrożny, szczególnie w nocy. Okej, no tam jest ta droga na górę. Upewnij się, żeby zostać na niej właśnie, bo niebezpieczne zwierzęta w tej okolicy. Na pewno zwierzęta, nie? Na pewno zwierzęta. Nie, dzięki, dzięki. No i wiedziałem, że to jest mordeczka, a nie jakiś śmieć, nie? Jak ten w mundurku.
Jadę BM-ką, nie włączam kierunkowskazów. A mam hajkować! Tak, tutaj mam iść, o kurwa, oj, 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 tu się coś Nie podoba mi się, oj, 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 ale klimat. No oksygenną sierpa. Halo, halo, jest tu coś strasznego? Oj, coś tam się świeci. Namiot. Czy kamień? Namiot. Namiot mojego brata wygląda całkowicie inaczej, ale muszę i tak zobaczyć. Halo? Oj. Oj, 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 oj. O, oj, ty o. Oj, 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 kim ty jesteś? Przestraszyłeś mnie. O ja pierdolę. Żebyś wiedział, że ty mnie też, ty prawie zajebał mnie z tego strachu, śmieciu. Czego chcesz? Jesteś jakimś p***em czy coś? Szukam mojego brata. Właśnie w tej okolicy poszedł spacerować. Śmieci nie wrócił. Widziałeś go? Nie widziałem go. Czekaj. Nawet nie wiesz, jak wyglądał? Słuchaj, stary. Jestem po prostu ziomkiem, który lubi w lasach spać, jak jest zimno. Może ty jesteś dziwny, a nie ja. Ty to może on go zajebał. Planujesz iść dalej w ten las? Tak. Idę poszukać mojego brata. Mam nadzieję, że go znajdę. Albo jakieś poszlaki. Słuchaj, pewnie myślisz, że jestem jakimś jaraczem zioła czy coś. Miałem poprzedniej nocy trochę na północ mój namiot i słyszałem jakieś dziwne odgłosy właśnie z tego lasu. Jakby jakieś dziecko płakało, ale nic nie widziałem. To mnie przestraszyło. Może to była jakaś krypta. Jaka krypta? Co on mówi? Nie wiem, co on gada. Czy nosisz coś na ochronę? Ale co na ochronę? W sensie pistolet to nie. To nie powinieneś tu być w ogóle, o k***a. Jest to zbyt niebezpiecznie w tym lesie, k***a. Szczególnie nocą. Ostatnia rzecz. Nigdy już nie strasz ziomka, jeżeli będzie w tencie, bo pewnie dostanę ze spluwy, tak? Tak, prawie mnie postrzelił. Ja p***ole. Powodzenia. Dzięki. Śmieciu. Ej, on wygląda tak samo jak tamten ziomek ze sklepu. Idźmy dalej. Zgaduję, że tu coś będzie, bo to była górka taka. O, tu coś się Zobaczmy, może ktoś nas zajebie. To było zabawne. Halo? Śmieciu? Halo? Mam pistolet. Mam pistolet, atrapę, ale mam. Ci ty Ale tu jest w ogóle płaski teren. Jest bardzo zimno, powinienem tent poza drogą ustawić. Dobra, no to tutaj ustawimy, co? Oj, coś się Oj, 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 oj. Dobra, ustawiam tenta. O, ale ładny miocik. Oj, oj, tu to się źle skończy. Uj, uj, uj. Śpię? Jest bardzo zimno, ale powoli zasypiam. Ciekawe, coś mnie pewnie zbudzi w połowie nocy, o 3:00. Nigdy nie budź się o 3:00 w nocy w lesie. Halo? Oj, zabójco. Słyszałem chyba krzyki. Pójdę zobaczyć. Powinienem sprawdzić, może to mój brat. O, tam się coś świeci. Faktycznie. Halo, dziko. Halo. Jakaś chatka to jest, czy co? Halo, patrzę, tu jakaś może? Halo, dziko. Halo? Co to? Halo? Plecak. Mojego brata! O k***a, musiał być tu. Jest całkowicie pusty, nic tu nie ma. Może mój brat jest zabójcą albo coś? Obejdę, może tu są jakieś zwłoki k***a wokół. Okej, idę, ale wolno idę. Oj, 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 oj. Uj, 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 uj. Halo, halo. Jakieś fotografie. Mojego auta i o k***a, i mojego tenta. O chuj. Jestem w totalnej. Ale nikogo tu nie ma. Zobaczmy te zdjęcia. Ktoś robił zdjęcia mniej mojemu namiotowi. Jakiś Halo, nie boję się, oj, oj, tak się nie boję, ty śmieciu jakiś rzeźnik Dobra, chyba wychodzę, tak? Bo tu nic nie ma. Oj, oj, oj. O, żeż ty Ale wydarłem Ale wydarłem O ja p***ole, ej, tak się obsrałem. Twoje ciało nigdy nie zostało znalezione. To jest koniec. Wydaje mi się, że to ma dwa zakończenia.
Że to było drugie zakończenie. I tu jest secret, że cię no tak? Tak, okej. Jestem gołcikiem, bo zrobiłem to bez żadnej wiedzy, tak. To się docenia, że potrafię się dobrze rozjechać, kurwa. Powinno się to doceniać.